Dzień doberek. Dzień dobry. Jestem na takiej pięknej stacji benzynowej, gdzie poszukuję gazu. <coughs> Dzień dobry. Jestem na stacji BP, bo chciałem wymienić sobie butlę z gazu. Mi się skończyły akurat rano, gdy chciałem się wykąpać. No dobra. W Hiszpanii BP i Repsol mają te same butle, więc pojechałem tutaj, pojechałem na 4 Repsole, które są w pobliżu i żadna nie ma propanu. No i tak nieraz właśnie bywa. Wprawdzie tutaj z tej stacji miłe panie powiedziały, że niedaleko jest depozyt. Tak to powiedziały, depozyt, na którym są butle z gazem, propan prawdopodobnie jest, no ale to się otwiera za godzinę. Także trzeba poczekać. Często jest tak, że właśnie człowiek z Polski lub z tamtego regionu północnego jest przyzwyczajony do pewnych rzeczy, że się działa od razu, robi i tak dalej. Jest, idę, kupuję. <laughs> Natomiast w Hiszpanii często jest tak, że czegoś nie ma, albo otwierają potem, trzeba poczekać i wszystko zwalnia do ich rytmu. Ja przy okazji jestem obok stacji, Boże, co ja mówię, pralni, więc sobie też wypiorę parę rzeczy. Choinka już jest, wprawdzie bez ozdób, tylko z tymi, ze światełkami. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ostatnio miałem okazję, wczoraj, napić się pysznej wiśniówki od pewnego pana, który się zgubił. Znaczy on się nie zgubił, ale według wszystkich innych się zgubił i był poszukiwany i zgłoszony na policję w wielu krajach nawet, co ciekawe. Jako zaginiony kamperowicz. Pan w wieku lat około 70, który bardzo lubi sobie łowić ryby. Wędkarz zapalony. No i co? No, są takie czasy, że telefony są zarazem błogosławieństwem i przekleństwem. No, jeśli ktoś nie odpowiada i się nagle nie kontaktuje, to może skończyć tak jak ten pan, który został uznany za zaginionego przez rodzinę i wszyscy go zaczęli usilnie poszukiwać. No a on po prostu nie miał zasięgu, był w takim miejscu, że nie zawsze jest zasięg w telefonach i tyle. Łowił sobie spokojnie ryby. A gdy już się wyjawił na świat ze swoim telefonem, gdzie zasięg go dosięgł, <laughs> tak zobaczył, jak wiele osób go kocha. <laughs> No i takie to są czasy, no. Czy dobre, czy złe? Inne.